Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym kursie Blendera. Ten kurs jest zdecydowanie dla osób, które znają już podstawy tego programu, więc jeżeli dopiero zaczynasz, radziłbym raczej skorzystać najpierw z tego kursu Blender od podstaw, gdzie uczymy się modelowania oraz podstawowych modyfikatorów. Tutaj już będą rzeczy bardziej zaawansowane. No i skupiamy się przede wszystkim na animacjach, ale poprzez tworzenie animacji będziemy poznawać bardziej zaawansowane właściwości programu Blender. Poznamy, jak wstawiać klatki kluczowe, nauczymy się dwunastu zasad animacji, będziemy starać się je wcielać właśnie w te nasze animacje. Tutaj będziecie mieć też link do e, wszelkich pomocy, które będą nam potrzebne do kursu. No i co my tak naprawdę będziemy tutaj omawiać? Przede wszystkim skupimy się na Graph Editorze, po to, żeby te nasze animacje miały odpowiedni timing, tak, żeby one wyglądały odpowiednio. Właśnie przerobimy sobie te dwanaście zasad animacji, następnie wykonamy kilka animacji skoku, będziemy dodawać system kości, czyli tak naprawdę będziemy sobie rigować pewne elementy na naszej scenie. Następnie pomówimy sobie troszkę o transformacjach, będziemy dodawać constrainy i modyfikatory, nauczymy się, czym są shape keys i jak je animować. Oczywiście poznamy też drivery, które bardzo pomagają nam w animacji. Pokażę Wam, jak stworzyć taki podstawowy rig samochodu, przynajmniej jego koła na razie. Pokażę Wam, jak użyć prawa fizyki po to, żeby na przykład ym, zasymulować rzut kostką do gry. Później też będziemy uczyć się tutaj nodów w shadingu po to, żebyśmy mogli sobie animować proceduralnie już pewne tutaj rzeczy. Zobaczcie, no tutaj jestem w trakcie przygotowywania jednego z filmów i możemy sobie animować tutaj proceduralnie nasze tekstury. Tutaj nie ma żadnych zdjęć dołączonych, to wszystko robimy wewnątrz Blendera. Więc na pewno poznacie dużo fajnych, ciekawych opcji. Także do zobaczenia w kursie.